Witam Państwa bardzo serdecznie w 265. wydaniu Polonijnej Listy Przebojów PP-TV. Wyjątkowego miejsca, gdzie spotykają się pasje, talent i muzyka naszych rodaków rozsianych po całym świecie. Lato trwa w najlepsze. Jedni odpoczywają nad jeziorem, inni podziwiają zachód słońca nad oceanem, a my zapraszamy Państwa na muzyczną podróż pełną dźwięków, które rozgrzewają nie tylko wakacyjny wieczór, ale i serca Polonii.
Miejsce 23 spadek z 22.
Róża Frąckiewicz, Ja jestem.
Każdego, kto zechce, jeżeli otworzy swe serce, nie warto się targać troskami, bo szczęście.
Z 21 na 22.
Andy Lucia z piosenką Alleluja.
W zeszłym tygodniu na 20 dzisiaj, na 21. Ella z piosenką
We Are the World.
We are the children. We are the ones who make a brighter day, so let's start giving. There's a choice we make it. We're saving all our lives, it's true. Make a better day.
3 miejsca do góry z 23 na 20.
Hanna Szatkowska, Make You Feel My Love.
When the evening shadows and the stars appear, and there is no one there to
Spadek z 18 na 19.
Edyta Kamińska, Destinazione Mare.
Destinazione felicità per noi che non sappiamo aspettare l'amore. Alza la radio che dando la mia song.
2 miejsca w dół z 16 na 18.
Basic Desire Rain.
You left without goodbye. Can't cry, I wonder why. Before I lose my mind, leave this all behind. You know we're meant to be. Your voice is haunting me. I let you walk away, and now I have.
Z 15 na 17.
Karol Dobrowolski, Ślad Polski w Paryżu.
Dwa miejsca w dół z 14 na 16.
Kasia Vega, feat. Damian Ukeje, o tej, co kochała za bardzo.
Rozświetla drogę, aby mogła odnaleźć się.
4 miejsca do góry z 19 na 15.
Try D. Złota Autostrada.
Chodzimy złotą autostradą, imprezowe lato. Tańczę ja i tańczysz ty. Dziś pędzimy.
Spadek z 12 na 14.
Basic Desire, Haunting Dreams.
Haunting dreams from my past, telling me love won't last. Take my hand, please don't cry. Promise me you never say goodbye.
W zeszłym tygodniu na miejscu 11, w tym na 13.
BALWAKO Alter Ego.
Co najlepsze jest, mogę zburzyć nie wydarzeń szybki pęd. Nadszedł już czas zapomnieć o tym wszystkim, co oddałem.
Super skok z 17 na 12. Jerzy Przybyłek z piosenką Na Helu czy w Sanoku.
Na Helu czy w Sanoku, nieważne już to jest. Zacznijmy od początku, by życiu nadać sens. Niech troski wszystkie miną, niech szczęścia pęknie dzban i kwiatem się pokryje, jak łąki łan, kwitnący łan.
I następny awans z 13 na 11.
Carmen, Mamo Tato.
Mamo, tato, ten walc dla was brzmi. Taka wdzięczność i miłość jak dziecka sny. Niech otula ten spokojny czas. Mamo, tato, kochamy was. W spojrzeniach taki spokój, w waszych słowach zakwitł maj. Każda rada, każdy gest w życiu drogą dla nas staje się. Dzisiaj my, dzieci z serca, za to wszystko śpiewamy wam. Niech ten walczyk prosty.
Reklama. Chcesz nauczyć się pewnie mówić, recytować, pracować głosem i mikrofonem. Oferujemy ćwiczenia wokalne, intonacyjne i pracę nad pewnością siebie. Odkryj możliwości swojego głosu.
Planujesz podróż? Zaufaj biuru podróży Janosik w Paryżu. Od ponad 20 lat spełniamy marzenia tysięcy klientów. Bilety lotnicze, kolejowe, autobusowe czy do Disneylandu. Pomożemy Ci w każdym kroku. Rezerwuj już dziś i wyrusz bez stresu.
Polonia Market. Twój polski smak w Niemczech. Świeże produkty, tradycyjne specjały. Odwiedź nas lub zamów online i ciesz się prawdziwą polską kuchnią na co dzień.
Odkryj smak Paryża w La Crêperie du Clown. W miejscu, gdzie każdy krep to małe dzieło sztuki. Zapraszamy na niezapomnianą podróż kulinarną.
Szukasz skutecznej reklamy dla swojej firmy? PP-TV to telewizja Polonii na świecie. Docieramy do tysięcy widzów w Europie i poza nią. Zamieść swoją reklamę przed naszymi filmami i dotrzyj do aktywnej społeczności Polaków za granicą. Skontaktuj się z nami i promuj swoją markę w PP-TV.
Reklama.
Rozpoczynamy top 10. 15 tygodni w top 10, z 6 na 10.
Filip Rychcik Mówili.
Mówili, że miłość wszystko przetrwa, potrafi cofnąć czas. Gubimy się w jej labiryntach, serca zamieniając w piach. Mówili mi, żyjmy chwilą, życie to jest bal. Gdzieś w tańcu zaginęła miłość, zostałem całkiem sam. Mówili, że miłość wszystko przetrwa, potrafi cofnąć czas. Gubimy się w jej labiryntach, serca zamieniając w piach. Mówili mi, żyjmy chwilą, życie to jest bal. Gdzieś w tańcu zaginęła miłość, Zostałem całkiem sam.
4 tygodnie w top 10 z 10 na 9. Marian Rian to mój blues.
To nie było trudne, czuję chłód. Już się nie zobaczę, tu zostawiam list, to mój blues. Żegnaj mała, już odchodzę w otchłań snu. Żegnaj mała, to dla ciebie jest ten blues. Nic nie mogłem dać ci, prawie nic. Pozostaną nasze smutne dawne dni i ten list.
14 tygodni w top 10 z 4 na 8. Kuba Lachowski, Bez cienia twej szansy.
Bez cienia twej szansy się snuję, nie umiem już tak dalej żyć. Ty nie wiesz, co ja teraz czuję. Ja chcę z tobą być. Bez cienia twej szansy się snuję, nie umiem już tak dalej żyć. Ty nie wiesz, co ja teraz czuję. Ja chcę z tobą być. Zegar pokpiwa, w butelce puste dno. Świece przygasły, a w głowie myśli sto. Co skrywa chwila, czy noc to, czy już dzień? Nikła nadzieja została obok mnie. Nie reaguje, gdy koraliki w drzwiach.
2 tygodnie w top 10 z 9 na 7. Dario, Mój Raj.
Zakręciłaś w mojej głowie, tylko z tobą pragnę tańczyć całą noc. To jest mój raj, nie ma piękniej.
15 tygodni w top 10 z 7 na 6. Janusz Łuczak, Bądź.
Kochaj mocno mnie, tego tylko chcę. Co chcesz, do mnie sądź, bądź. Wiem, że czekasz gdzieś, tam gdzie nieba kres. Co chcesz, to mnie sądź, lecz bądź, lecz bądź. Kiedy cisza i noc zapadnie, a dziwna niemoc ciało ogarnie, na dno wciągają mętne układy.
7 tygodni w top 10, jak tydzień temu na miejscu piątym.
Janusz Czerwik i Mariusz Czakon, Marzyciele.
Nie potrzeba aż tak wiele, by zapomnieć szare dni. Wystarczy być marzycielem i uśmiechać się ze wszystkich sił. Nie potrzeba aż tak wiele, by zapomnieć szare dni. Wystarczy być marzycielem i uśmiechać się ze wszystkich sił. Tak wyglądają marzyciele, którzy ścigają nawet wiatr.
15 tygodni w top 10 z 8 na czwarte.
Lidia Maria Kruger, Zostań tu.
Raz obejrzeć się, czy nie obok szczęście twe, czy nie widzisz swej kochanej obok siebie.
15 tygodni w top 10, 6 tygodni na drugim i na miejscu trzecim bez zmian.
Piotr Mazurek, Pozorny.
W przestrzeniach gubię się, myślami błądzę gdzieś. Zapominam już, gdzie jestem, zapominam już, gdzie jestem, zapominam już, gdzie jestem. W przestrzeniach gubię się, myślami błądzę gdzieś. Zapominam już, gdzie jestem, zapominam już, gdzie jestem, zapominam już, gdzie jestem. Kiedyś wszystko było prostsze, bez zmartwień i problemów. Wtedy byłeś małym chłopcem i nie miałeś żadnych celów. Ten czas goni nas.
Nie potrafimy uporać się z tym. Dzieckiem być to jest fart. A ty...
15 tygodni w top 10, tydzień na miejscu trzecim, 4 tygodnie na drugim, jeden tydzień na miejscu pierwszym i dzisiaj na drugim.
Matthew Morell, Kiedyś i gdzieś.
To ziemia drży. To jest ta chwila, to jest ten czas, co niczym kwiatek kwitnie w nas. To jest minuta, to jest sekunda, gdy serce krzyczy, wszystko się uda. To jest ta chwila, to jest ten czas, co niczym kwiatek kwitnie w nas. To jest minuta, to jest sekunda.
15 tygodni w top 10, 2 tygodnie na trzecim i w sumie 10 tygodni na miejscu pierwszym.
Dario, Słodka Lady.
Tak nazwałem ciebie wtedy, nie wiedziałem, że...
Za tydzień wracamy z kolejnym notowaniem, a tymczasem życzymy Państwu pięknych, słonecznych dni i wieczorów pełnych dobrej muzyki. Do usłyszenia z Busan znad Morza Japońskiego, gdzie lato pachnie kawą, dźwiękiem i marzeniami.
Jak głosować? W komentarzu pod filmem na YouTube wpisz wykonawcę i tytuł piosenki, na którą chcesz oddać głos. Możesz również zagłosować na stronie PP-TV w ten sam sposób, wpisując wykonawcę i tytuł piosenki.
Wyniki listy prezentujemy w każdą sobotę o godzinie 18.
Głosy zbieramy od północy w sobotę do 23:59 w piątek. Dziękujemy, że byliście z nami. Zapraszamy za tydzień na kolejne podsumowanie polonijnej listy przebojów PP-TV. Do zobaczenia!